Witam serdecznie w kolejnym odcinku z upalnego Krakowa. Podejrzewam, że u Was tak samo, czyli tutaj chyba w tym momencie jest plus 35 stopni, czyli upał, nie da się wytrzymać i tak dalej. Sauna, różnych określeń używamy, ale gorąc. Oczywiście Anglicy też mają swoje zwroty i o tym dzisiejsza lekcja. Przykładowo my czasami mówimy, o, jak w saunie. Po angielsku też tak można powiedzieć, tylko pytanie, jak to powiedzieć naturalnie. Powiemy it's like a sauna in here. It's like a sauna in here. Także co jest ważne? No musimy dodać to like, like a sauna i musimy dodać in here. To znaczy musimy, jeżeli chcecie brzmieć naturalnie, to dodajemy przyimki in here. Gdybyśmy byli w domu i ktoś opowiada, że na zewnątrz jest właśnie jak w saunie, to wtedy tak samo przyimki, tylko zamiast in, out, no i zamiast here, there. Czyli powiemy it's like a sauna out there. Zamiast sauny czasami mówimy jak w piekarniku. Oni mówią tak samo. Piekarnik to oven i ta sama konstrukcja, czyli it's like an oven in here albo out there, jeśli mówimy z domu. Natomiast jeżeli chcemy powiedzieć jest gorąco, upał i tak dalej, to też zaczynamy od it's i w sumie macie trzy słowa do dyspozycji, trzy przymiotniki, wszystkie trzy na B. Boiling hot, baking hot i te są najpopularniejsze i w brytyjskim, i w amerykańskim. Amerykanie jeszcze dokładają czasami burning hot, tak? Czyli wszystkie z gotowaniem, pieczeniem i tak dalej. Czyli przykładowo mówimy, a it's boiling hot i znowu in here albo out there. It's baking hot in here. Generalnie mamy też falę upału. W języku angielskim ładnie to możemy wyrazić czasownikiem experience, czyli doświadczamy. Ta fala upału, skoro jest falą, no to jest od kilku dni, czyli powiązanie przeszłości z teraźniejszością, czyli present perfect continuous tutaj pięknie zabrzmi, czyli we've been experiencing a heat wave for the past few days, czyli od kilku ostatnich dni. Zamiast a heat wave można bardzo fajnie ująć to mówiąc scorching temperatures, tak jakby upalne temperatury. I to samo mogę to wrzucić do tego zdania. We've been experiencing scorching temperatures for the past few days. I tak naprawdę scorching to jest kolejny przymiotnik, który można dodać do tej listy, co mieliśmy baking hot, burning hot, boiling hot. To można też powiedzieć scorching hot. It's scorching hot today. Troszeczkę bardziej amerykańskie, ale śmiało możecie też tak mówić. Dzięki. Trzymajcie się.